Kiedy pańciowie pracują, proszę, zwierzaki leniuchują. Koszenie trawniczka.
Już nie.
A gdzie Mimi? Księżniczko! Halo! Mimi! <laughs> No proszę, pani śmiała cię tutaj ruszyć, tak? No przepraszam. Trawniczek skoszony elegancko. Został mi tutaj moja robota przy stole. Odmurzanie.
Przygotowane do malowania, a tym się zajmiemy jutro, nie? Mimi, Mimi, chodź. Chodź, o tak. Zrób, o, zrób, zrób, no zrób, no. Dobry kot? Odbierasz pracę? Wszystko jest ok? Pancia się spisała? Chodź. Kić, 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 kić. Idziemy. Kot chodzi swoimi drogami. Chodź. Chodź, zobacz, co robi Ronin. Chodź. Mimi. Tu. Co robi Ronin? Wejdziesz do wody? No chodź. Drzewa, nie? Które drzewko ci się podoba? Mimi? Idziemy. Chodź. Oj, złaź! Złaź stamtąd. Mimi! Mimi! Złaź! Idziemy na dół. Chodź. Kić, kić, kić. No idziemy. Mimi! <laughs> No chodź, pancia złapie, chodź. Mimi, złaź. No chodź, pani złapie cię, chodź. No dobrze. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Dobrze. Kociczka nasza.
Spadłaś. Idziemy, chodź. Opa. Chłopaki idą, tak? Przed nami. Nie możesz wchodzić tak wysoko. Czasami jest tak, że trzeba kotka nosić na rękach. Księżniczka jest tylko jedna. Ronin, idziemy. Do mnie. Bardzo dobrze. Idziemy.
Za mną.
Co, kochanie?
Nic, baby.
Trzeba ją czasami ponieść, bo buntuje się, jeszcze nie umie chodzić. Przy nodze, jak Ronin. Okej, idziemy. Chodź. Zostawiamy dzisiejszą działeczkę. Pogoda jest nie za fajna, jesienna, ale wszystko, co mieliśmy zrobić, chyba zrobiliśmy. Najważniejsze to mamy na dachu. Więcej miejsca w ogrodzie, więc możemy działać. Krety dostały porcję karbidu. Krety dostały porcję karbidu. Trochę im posmrodzi, więc myślę, że opuściliby działeczkę. O, nie wejdziemy. Pancio nas tu zostawił. Dobra, to wychodzimy. Za ciasno jest. Aż tacy chudzi to my nie jesteśmy. Czekaj, jeszcze weźmiemy rabarbar. Obskubiemy serek na naszą fajną górkę. Jak w Bieszczadach. Nastroje są?
Są kalesonki, są.
W maju, baby. Piękna przyroda.
Pamiętasz, wolno, wolno obracamy.
Slow. Nie wiem, czy tak potrafię.
Wolno obracamy. I miałaś znaleźć dekielek do obiektywu, a nie było dzisiaj.
Nie,
Czyli zgubiłaś.
nie, nie zgubiłam. On tam jest.
A. Wyjąć nowy?
Nie. Idziemy na spacerek. Rodzinnie, majowo, przyjemnie.
Jasne. A kota zdradziła. Wypisała z rodziny.
Kociamber sobie pośpi trochę. No i tutaj nasz las. Jeszcze nie wycięty.
Tak tylko z brzegu.
W środku tak. I właśnie tutaj mała wycinka tego, co zostało jeszcze.
A przeszliśmy już 500 metrów, a to jest dopiero drugie składowisko drewna wyciętego.
Masakra, co tu się dzieje. Niedługo nie będzie można gdzie na spacer wyjść. Lekko pod góreczkę. Roniś nasz.
Następne 100 metrów przeszliśmy.
I o. Tak zupełnie przypadkowo.
Poszliśmy na spacer do lasu, a chodzimy po cmentarzu.
A nawiązując do naszego zaprzyjaźnionego kraju Danii, tam nie ma żadnej wycinki, oni drzewo sprowadzają.
Pewnie z Polski.
<laughs> Pewnie z Polski. Największym niszczycielem świata jest człowiek, niestety. Nasze górki. Dobrze, jeszcze ptaki śpiewają, bo niedługo ich nie będzie.
Padnij. Bez kupołapki. Już, już, już ci daję. Nie musisz pić z butelki. Jak tam, misiu? Okej? Spragniony pies. O kurde. Zobacz. To jest dopiero cmentarzysko. Może to jest dla higieny lasu.
No tak.
Ja pierdzielę. I można iść sobie w lewo, w dół. My idziemy w prawo.
Bez skojarzeń żadnego.
<laughs> Dokładnie.
To nie ma nic wspólnego z wyborami.
Tak. Mamy swoje poglądy i trzymamy się ich. Niekoniecznie, którą drogą idziemy. I teraz z górki na pazurki. W dół lepiej się idzie?
Może być.
Roniś? Zmęczony? Dobrze. Zobacz, jaki spadek teraz jest. Też trzeba uważać. To nasza trasa spacerowo-biegowa. Nasi dżentelmeni.
Kiedy przyjdą?
I wyobraźcie sobie, że młody wypił wodę, ja piwko bezalkoholowe i te pojemniki niosę ze sobą. I powiem wam tajemnicę. One są lżejsze.
Ale kapsel na pewno wyrzuciłaś.
Kapsel jest to w plecaku.
No i przychodzimy do naszego Jimmy'ego. Poszliśmy tamtędy, a wróciliśmy tędy. Jimmy stoi. Nasza kruszynka. Pięknie.